W świnoujskim szpitalu jest ich razem 130, same kobiety. I dzisiaj w czwartek 12 maja obchodzą swoje święto. O godzinie 11 w szpitalnej świetlicy spotkały się pielęgniarki i położne. I chociaż lista problemów tych grup zawodowych jest bardzo długa, to dzisiaj chociaż na chwilę panie mogły odpocząć od swoich trosk.
Są zawsze gotowe nieść pomoc i wsparcie. Życzę, aby każdy dzień poświęcony drugiemu człowiekowi dał radość i satysfakcję paniom. Niech codzienny wysiłek będzie doceniany, a praca na rzecz ludzi chorych budzi dumę i satysfakcję. Serdecznie Państwu dziękuję.
Będziemy do tego dążyli, żeby te warunki pracy tutaj poprawić. Bardzo wiele zależy od wsparcia zewnętrznego. Dzisiaj rano słyszałem, i to przekażę, bo to jest poważna wiadomość, że rząd nie rozdysponował jeszcze kwotą 7,5 miliarda złotych na służbę zdrowia. Te pieniądze jeszcze są z ubiegłego roku, niewykorzystane. Tak sobie pomyślałem, jakby tak podzielił, to Świnoujście mogłoby dostać wcale nie mało pieniędzy. Nie wiem, na co ministerstwo czeka. Słyszałem, że nie ma czasu, bo walczy z COVID-em. Ja wiem jedno, że pieniądze się rozdysponowuje bardzo szybko. I to nie jest ciężka praca, to jest przyjemna praca komuś dawać. Dziwię się, dlaczego ministerstwo nie chce dać. Pewnie byśmy to przyjęli z radością i je właściwie wydali. Więc pewnie ten moment nastanie, że również nie tylko z świnoujskiego samorządu te pieniądze otrzymamy również z zewnątrz, na te kontrakty takie nie za wesołe, na inwestycje, na wsparcie służby zdrowia w mieście generalnie. I na to czekam również ja, czekacie zapewne i Państwo. Ale dzisiaj nie przyszliśmy tutaj narzekać i nie obiecywać. Przyszliśmy podziękować paniom, nie wiem, czy pan jest pielęgniarz, nie ma, to jest tylko do pań. Podziękować wam za tą naprawdę trudną, odpowiedzialną, nie zawsze docenianą pracę.
Pandemia w momencie, kiedy się pojawiła, wymagała też od nas określonych postaw, tak? Postaw moralnych, naszego osobistego zaangażowania i myślę, że tutaj bardzo dobrze się w tym wszystkim sprawdziłyśmy, bo postawy moralne, zawodowe naprawdę były bardzo pozytywne. Niosłyśmy dobro pacjentom w ich bardzo trudnych chwilach, ich rodzinom, bo wiele odejść z tego świata było nagłych, niespodziewanych. Tak, wiemy, jak COVID przebiegał. Dobrze parę godzin i niestety wszystko się bardzo skomplikowało. Dlatego też z okazji naszego święta Oraz za to, że przetrwałyście tą pandemię, że byłyście w niej i że chcecie pracować w zawodzie. Składam Wam serdeczne podziękowania w imieniu całej Rady Szczecińskiej Izby Pielęgniarek i Położnych. Życzę, abyście w tym zawodzie trwały jak najdłużej.
Obecnie średnia wieku pielęgniarek i położnych w Polsce to 53 lata i stale rośnie. Normą jest, że na wielu oddziałach pracują osoby, które nabyły już uprawnienia emerytalne. To tylko pokazuje, z jakimi problemami kadrowymi zmaga się system ochrony zdrowia w Polsce. A może być jeszcze gorzej, bowiem w ciągu 2 lat pandemii z zawodu zrezygnowało ponad 3000 pielęgniarek i położnych.